Dzień dobry kochani, witajcie dzisiaj w mojej kuchni. Jak już w mojej kuchni, to znaczy, że będzie film kulinarny. <sighs> Tak, dziś jest ten dzień. Dziś będę lepić pierogi. Pierogi ruskie na Wigilię, na święta, oczywiście kilka przed. Dwa słowa wstępu. Słuchajcie, Dionizis, tak jak wiecie, on nie przypada za pierogami. Nie lubi tego ciasta, słuchajcie, ale on nie przypada za pierogami gotowanymi, bo mówi, że to ciasto jest strasznie dla niego za ciężkie na żołądek. Natomiast takie podsmażane, właśnie ruskie, podsmażane, potem ze śmietaną czy z cebulką, podsmażane koniecznie na maśle, to on uwielbia. I takie też, słuchajcie, pieczone, takie duże pieczone, chyba to jest właściwie ciasto nawet drożdżowe, takie też lubi. Jedliśmy takie w Toruniu, we Wrocławiu, pycha były, to były dobre. Tak, także zrobię, wiadomo, ugotuję, a potem ja sama nawet lubię takie podsmażane ze śmietaną. No, powiem tak, śmietany inaczej. Mamy tutaj ruski sklep, wiecie, ale zawsze on mi nie jest po drodze. Także dzisiaj robię pierogi właściwie z greckich produktów. I udowodnię sobie i wam, że się da. Nawet mam twaróg. To nie jest twaróg, to jest właśnie biały grecki ser, o czym za chwilę. Tak, śmietany też nie mam, ale mam grecki jogurt. Nie jest to śmietana, wiadomo, ale myślę, że też się nada. No zobaczymy, słuchajcie. Jestem Polką żyjącą w Grecji, jakoś muszę sobie dawać radę i myślę, że będzie fajnie. Właśnie widzę, że super naprawiłam jakość obrazu, słuchajcie, ta kamera ma tyle opcji, musiałam trochę poszperać, żeby fokus mi się nie gubił z twarzy. Teraz już jest super i zawsze będę sfokusowana. Dobra kochani, zapraszam Was serdecznie do oglądania i lecimy z tym! A tak w ogóle to dzisiaj jest taki film z serii Ty nie zrobisz pierogów w Grecji, nie masz tam produktów. Ja nie zrobię? No to patrz! Składniki, które nam są potrzebne do ruskich pierogów. Oczywiście ziemniaki, które mam tutaj. Cebulka, specjalnie kupiłam białą, bo my raczej jemy czerwoną. No i słuchajcie, twaróg. To nie jest twaróg, to jest biały grecki ser. Koleżanka mi poleciła, mówiła, że w konsystencji jest podobny do twarogu, a nie ma właściwie smaku. Może i to lepiej, słuchajcie, i tak sobie doprawię farsz, bo to każdy doprawia po swojemu. No i co, chcę po prostu spróbować, bo wiecie co, w ruskim znajdę twaróg, oni mają w ruskim sklepie twaróg, ale no mówię, wczoraj robiąc zakupy w greckim sklepie nie miałam, no nie chciało mi się już jechać do ruskiego, chciałam wszystko kupić w jednym miejscu, bo padało i w ogóle. Także będziemy próbować z tego. Tu mam jeszcze pieczarki, bo przy okazji będę robić uszka, a uszka będę robić właśnie z pieczarkami. I te są akurat z Polski, to też jest hit. Dobra, słuchajcie kochani, nie będę tutaj kozaczyć. Posmakuję ten twaróg, ten biały ser, bo go nigdy jeszcze nie jadłam. Kurczę, niesamowite. On naprawdę smakuje jak twaróg i ma taką samą konsystencję. Spójrzcie. Widać to?
Ale się cieszę. Słuchajcie, uda się. Z tym serem można nawet sernik zrobić. Fajnie. Dobra, chwilę później ziemniaki już są. Nie powiem wam ile, nie wiem, cały gar, tak mi siostra powiedziała, na dwie kostki twarogu. <laughs> Tak, przed chwilą z nią rozmawiałam, bo ona to już jest naprawdę szpec, jeśli chodzi o pierogi ruskie. Także teraz je gotuję, tu już mi się robi ciasto. Oczywiście nie będę ręcznie wyrabiać, skoro mam tak cudowną maszynę. Jeszcze chwila, bo musi być miękkie i elastyczne. Słuchajcie, na kilo mąki 2,5 szklanki ciepłej wody i trochę soli. I to wszystko. A ja się zabieram za cebulkę pod smażanie na maśle. No i nie byłabym sobą, jakbym nie miała kilku gadżetów. Tu mam różne wielkości, słuchajcie, czy do ciast, czy właśnie do pierogów, czy do uszek. Także myślę, że uszka zrobię numer 2, bo to muszą być mniejsze, a pierogi myślę, że zrobię takie większe. Większe są lepsze. No i oczywiście wyciskarkę mam do ziemniaków. Dobra, mały update. Ziemniaki już się gotują. Tutaj bardzo drobno posiekałam cebulkę i koniecznie trzeba ją podsmażyć na maśle. Sorry za odgłosy, ale włączyłam okap. Tu już właściwie jest gotowe, jest tak mega fajnie elastyczne, ale niech się po prostu robi, zanim będę miała gotowy farsz. Cebulka przepięknie mi się szkli i mięknie, a ziemniaki też dochodzą do siebie. Ja w międzyczasie robię jeszcze, słuchajcie, farsz do uszek. Słuchajcie, dosłownie 4 pieczarki, jedną chyba cebulę dodam, bo to kilka tylko tych uszek do barszczu czerwonego. Nie będę więcej robić. I słuchajcie, zastanawiam się, którą miskę użyć i tak mi się przypomniało, że ta to jest po prostu hit. To jest, macie taką miskę, nie mogę się powstrzymać i muszę to powiedzieć, to jest miska do wszystkiego. Uwaga, nawet do żygania, a potem jest do... <laughs> Sorry za wyrażenie, ale taka prawda. Potem robi się w niej sałatkę i tak dalej, ale chyba dzisiaj wykorzystam na farsz tą, bo jest większa, a ta będzie wykorzystana na sałatkę, tak jak powinno być. Dobra, kochani, nie będę ukrywać, że jest bardzo ciężko gotować i nagrywać. Mam już zrobioną cebulkę, ciasto zaraz będę rozrabiać i wszystko przez praskę, tu są ziemniaki, troszeczkę muszą mi ostygnąć. I słuchajcie, teraz robię dosłownie troszeczkę farszu na uszka. Robię z pieczarkami, bo nie bawię się w grzyby, nie znam się na grzybach. A pieczarki są lepsze, bo są lekko strawne. Z grzybami to różnie bywa. No i co, cebula i pieczarki, sól i pieprz. To wszystko dochodzi mi do siebie, także najpierw porobię, słuchajcie, wszystkie farsze, a potem zabieram się za lepienie. Tak myślę, będzie wygodniej.
No dobra, to mamy przygotowane, myślę, że wszystko na farsz. Teraz będziemy to wszystko mielić, wkładać w prasę. Zacznę, myślę, widzicie sól, tu wszystko mam przygotowane, ser i będziemy później wszystko mieszać. Myślę, że dobrze zrobiłam wszystko. Jeszcze dzwoniłam do siostry, pytałam i tak dalej. Ja robiłam pierogi raz w życiu w Polsce i nie pamiętam, ale szczerze ja wam coś powiem. Jakbym miała Biedronkę i te pierogi z Biedronki tutaj w Grecji, to bym ich sama nie robiła. Te z Biedronki ruskie są naprawdę dobre, naprawdę. Fajnie macie. Ja tu natomiast nie mam, także muszę wszystko robić sama. Ale jest to pewien rodzaj satysfakcji. Dobra, robimy. Słuchajcie. Jeszcze nigdy tego nie próbowałam. Dam radę? O, jak czad, jaki czad! No, są drobniusio no, to jest to. Na początku się zastanawiałam, czy lepiej zrobić tą taką, wiecie, do puree. Powiedziałam, że dużo ludzi tak robiło, ale teraz czaję, o co chodzi. Ta praska po prostu jest lepsza. Na mniejsze kawałki to robię. Jak są dobrze ziemniaki ugotowane, to nawet nie trzeba tak dużo siły. Okej. A to już kupowałam, słuchajcie, w październiku. Ja już o pierogach myślałam w październiku. Dobra. Nie będę Was zanudzać i myślę, że zrobimy znowu timelapsa i odezwę się, jak zrobię. Okej. Dobra. Ale będą pyszne. No, cały dzień schodzi. Cały dzień. Dobra, słuchajcie, rozbiłam sobie to na dwie miski, żeby mi się łatwiej mieszało. Stwierdzam teraz, że no niestety trochę za mało cebulki. Powinno być więcej, lepszy smak będzie, ale doprawię solą i pieprzem, może będzie ok. No cebulki zawsze powinno być więcej, to tak lepiej smakuje. Ale już dobra, już nie mam czasu, żeby ten, na przyszłość będę wiedzieć, żeby więcej tej cebuli po prostu podsmażyć. No dobra, no to co? To mieszamy. Myślę, że będziemy mieszać ręką. Obrączka spadła. Dobra. Najpierw może tu. Jakie fajne. Tak to można mieszać, jak chmurka. No tej cebulki powinno być więcej, kurczę.
Już pachnie ładnie. Ale ten ser, słuchajcie, mega. On naprawdę smakuje jak nasz twaróg polski. Aż się wierzyć nie chcę, że ja tak długo o nim nie wiedziałam. Szok. Chociaż ładnie pachnie cebulką. Słuchajcie, niby to chodzi o smak. Niby jest mało, ale przesiąkło tą cebulką. Na przyszłość wiem teraz, że więcej powinnam dać. Miska od zadań specjalnych. Dobra. Nie, naprawdę, bo to jest to, że tą cebulkę się podsmaża na wolnym ogniu z masełkiem, na masełku i naprawdę ona jest taka aromatyczna. A sprawdźmy, jak smakuje. Jest dobrze. Myślałam, że za mało. Dobra, dałabym więcej, ale super smak. O Boże! O Boże, jak ja tęskniłam za pierogami. Aż sobie jeszcze dzisiaj je zrobię. Sól i pieprz. Chociaż już dodawałam pieprzu do cebuli. Dlatego ona jest taka aromatyczna. No ale jeszcze, jeszcze. O Boże. Pycha. Trzeba zrobić dużo, żeby jeszcze po świętach było. Pieprz. Jak to Dio zawsze mówi, słuchajcie, Dionis mówi tak. Wy w Polsce jecie tylko ziemniaki. Pierogi ruskie, placki ziemniaczane, dużo ziemniaków zawsze w zupach. <laughs> No ma trochę racji. Zawsze coś z ziemniakami. Łyżkami bym mogła jeść. Ale dodam jeszcze trochę pieprzu. Soli jest wystarczająco. Pieprzu. To już będzie ostateczne mieszanie i zabieramy się za ciasto. No dobra, ciasto mam. I teraz będzie więcej zabawy. Z wałkowaniem, żeby było jak najcieńsze. Myślę, że sobie to na 4 części przekroję. Dobra. Jest fajne, elastyczne to ciasto. 3 i 4. Dobra. Odłożę na bok dwie części. No i co? To już jest wyrobione, to już trzeba tylko wałkować, żeby mi się nie przyklejało. Jedziemy z tą zabawą.
<laughs> Ja mam takie piszczące. Wałek mam piszczący. Coś czuję, że będę miała mega duże bóle mięśni. Dobra, zrobiłam już kilka. Słuchajcie, rzeczywiście najgorsze jest rozwałkowywanie cieniutko ciasta. Po prostu jakaś masakra. Już nabrałam, może można powiedzieć, jakiejś tam wprawy, jak to robić. I nie będę Was zanudzać, słuchajcie, po prostu robię tu i przyciskam. Nie wiem, ile mi zejdzie. Farszu jest dużo, ciasta jest dużo. Ja chcę zrobić dużo pierogów, ale już jestem tak zmęczona, bo już to jest moja, nie wiem, która godzina w kuchni. Wy na filmie tylko tak widzicie, że to tak szybko, pięknie. Jak ja będę montować ten film, to też chciałabym, żeby to tak było. No i słuchajcie, pierożek gotowy. O, i kolejny. Trzeba je po prostu ulepić. Tu. I przyciskamy, żeby się nie otworzyły. Ja lubię duże pierogi. Po pierwsze, lepiej się je później smaży i też robi i szybciej jest. O. To jest serio fabryka. Jedne już mi się wypłynęły, jeszcze dosłownie 5 minut. A tu już robię uszka, trochę mniejsze. Trochę tu posiedzę w tej kuchni jeszcze. Tak wyglądają moje piękne uszka. Piękne są w sumie. No i działam. Za 29. Jeszcze nie skończyłam. Mam ostatnią partię ciasta, ale została mi jedna miska tego farszu i tak sobie myślę, czy nie dorobić. Może dorobię, bo szkoda tego farszu. Ja bym go zjadła, bo on jest bardzo pyszny, ale myślę, że więcej pierogów by się przydało. Tutaj już gotuję kolejną partię i tu już stygną i potem będę wszystko pięknie zamrażać. Uff, powiem wam, że to jest naprawdę taka robota, że po prostu masakra. Ile ja jestem godzin w kuchni dzisiaj? Zrobiłam sobie tylko przerwę, żeby wam vlogmasa dodać. I tyle. No, ale jaka satysfakcja. A, już mam uszka. Uszka mi wyszły piękne. Spójrzcie, jakie cieniutkie ciasto. Uszka ekstra. 30 mi wyszło. Wystarczy, bo to tylko do barszczu. Dobra, lecę dalej zaraz. To jak sobie pomyślę, że później zmontuję tego vloga i to będzie tak o, a ja tu siedzę cały dzień, to mnie po prostu... <laughs> Ale już nabrałam wprawy. Zaraz wam pokażę, jakie piękne mi teraz już wychodzą. Spójrzcie, tu już są takie, widzicie, ja bardzo duże robię. I już naprawdę tu były takie koślawe niektóre, ale tu już jakie piękne mi powychodziły. Serio, z każdą kolejną partią są lepsze.
Kochani, skończyłam, jest godzina 22:20, byłam jakieś 9 godzin w kuchni, ale warto było. Zrobiłam jakieś 70 pierogów, ale ja zrobiłam je bardzo duże, spójrzcie. Jedno jest tutaj, o, i drugie tutaj, jeszcze mi trochę, one już są właściwie, o, są zimne, posmarowałam je masłem, także właściwie są gotowe do smażenia, ale będę je zamrażać. I tak myślę, czy by jeszcze nie dorobić, bo naprawdę zostało mi dużo farszu. Zobaczę, bo to tylko jest zrobienie ciasta, to już nie będzie takiej dużej roboty, przynajmniej tak mi się wydaje. Przed chwilą myłam kuchnię dość długi czas. I jeszcze sobie dowaliłam, bo o, sobie maszynę do chleba generalnie zaczęłam sprzątać. No nie wiem, już chyba jest bardzo późno. Jak sobie tak pomyślę, że byłam 9 godzin w kuchni, a pójdę montować ten film i wyjdzie paręnaście minut, to po prostu wow, super by było, jakby można było robić swoje pierogi w paręnaście minut, to bym robiła je codziennie. Powiem wam, że tak około 18 miałam taki kryzys i się zastanawiałam, po co ja to robię. Ale słuchajcie, jak posmakowałam te pierwsze, to mówię, o nie, warto było, smak dzieciństwa, tak długo nie jadłam pierogów, no 2 lata nie jadłam pierogów, tak, bo ostatni raz, o, jestem cała jeszcze od mąki, <laughs> idę się zaraz myć. 2 lata temu, jak byliśmy w Polsce. No i co? I najprzyjemniejszy teraz moment po ciężkim dniu w kuchni, zdjęcie fartucha. Och, i co? I zasłużony relaks, chociaż nie do końca, bo lecę montować dla Was właśnie tego vloga, bo jak go dzisiaj nie zmontuję, to Wy go jutro nie zobaczycie, bo właśnie sobie taką rutynę ustaliłam, że wieczorem montuję, a rano jak tylko się obudzę, odpalam kompa, zaczynam renderować i wrzucać na YouTube, ale to nie muszę siedzieć przy biurku, to się samo robi. A jutro kolejny dzień i kolejny vlogmas, także dziękuję bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmach. Pa!